O szarej godzinie. W pierwszy dzień świąt, po południu, dzieci, które cały ranek spędziły w parku na rzece, siedziały cicho w gabinecie zmęczone i senne. Zmierzchało. Szyby okien robiły się srebrzyste i różowe od blasków zorzy wieczornej. Pnie wielkich lip za oknami wydawały się czarniejsze i grubsze niż zwykle. W pokoju było dziwnie miło. Ogromna choinka, świeża jeszcze, strojna w cacka, roztaczała dookoła zapach lasu. Zegar stojący na biurku równo i cicho tykał. Zosia, siedząc w rogu otomany, trzymała na kolanach Ewunię i wodząc palcem po jej malutkiej dłoni pełnej dołków, mówiła. Tu myszka jagiełki gotowała, gotowała, temu dała, temu dała, a temu łebek urwała. Ewusia zanosiła się śmiechem serdecznym, ukazując wszystkie swoje nowe ząbki. W drugim rogu otomany Romek majstrował koło zielonej muchy, której się coś zrobiło i nie chciała biegać. A Władek, leżąc jak długi na dywanie, rysował nowym cyrklem małe i duże koła na kawałku papieru. Ciszę pokoju przerywał tylko śmiech Ewusi i trzask bukowych polan w piecu. Naraz drzwi się otworzyły i weszła mama. Cóż tu tak cicho? Uśmiechnęła się. Myślałam, że tu nikogo nie ma. Ewusia wyciągnęła do niej rączki, więc mama wzięła ją na ręce i usiadła na otomanie. Zosia przysunęła się zaraz do niej z jednej strony, a Romek z drugiej. Tak tu miło, opowiedz nam co, cioteczko, poprosiła Zosia, łasząc się jak kotek do ramienia pani Nawrockiej. Opowiedz nam bajkę. Romek i Władek poczęli też prosić o bajkę. Pani Nawrocka zamyśliła się i zapatrzyła w okno. A tam, za oknami, świat śniegiem pokryty, w różanym i złotym zachodzie słońca, sam stawał się piękny jak bajka. W sam raz pora do opowiadania bajek, uśmiechnęła się pani Nawrocka. Dała Ewusi do zabawy złoty medalionik, który miała na szyi, i zaczęła. Był raz jeden król. Wszystkie bajki tak się zaczynają, szepnęła Zosia. Nie przeszkadzaj, również szeptem rzucił jej Romek. Zosia ulokowała się lepiej na otomanie. Władek złożył cyrkle i usiadł na dywanie u nóg cioci. Ale jak się nazywa ta bajka? Pytała nieustraszona Zosia. Bajka o królu słońcu i jego czterech córkach, odpowiedziała mama. Ale nie przerywaj już, Zosiu. I zaczęła od początku. Był raz pewien król, a ten król był większy i potężniejszy od wszystkich innych, bo był to król słońce. Taki blask bił z jego oblicza, że żaden człowiek nie mógł mu w twarz spojrzeć. Każdy musiał natychmiast odwrócić oczy, aby nie oślepnąć od tego blasku.
Ludzie najstarsi na ziemi mówili, że zawsze, jeszcze za ich ojców i dziadów, panował król słońca nad ziemią i że gdyby raz odwrócił od ziemi swe jasne oblicze, wtedy by wszystko na ziemi zamarło i zginęło. To też kochali wszyscy tego króla i spoglądając rano na niebo, mówili: jest słońce! I przez cały dzień byli weseli. Kiedy zaś król słońce krył się w swoim pałacu, wtedy mrok pokrywał ziemię, a ludzie chodzili smutni i zgnębieni. A pałac króla słońca był wysoko na chmurach zbudowany, cały ze złota i marmuru. Sam król nigdy nie schodził na ziemię. Przysyłał za to swoje córki, a miał ich cztery. Zimę, wiosnę, lato i jesień. Powiem wam w tajemnicy, że nie bardzo się te siostry kochały. Jeszcze wiosna, lato i jesień jakoś się godziły ze sobą, ale z zimą były w ciągłej wojnie. Zima była najstarsza z nich wszystkich i najdłużej rządziła na ziemi, bo każda, bo każda z sióstr panowała tylko przez kilka miesięcy, ale zima zawsze najdłużej. Oto też były ciągłe żale i sceny w złotym pałacu Króla Słońce. Król ją najbardziej ze wszystkich kocha, skarżyła się wiosna, najmłodsza, najbardziej pieszczona przez ojca i najpiękniejsza ze wszystkich sióstr. Zima jest najstarsza z was i najrozsądniejsza, odpowiadał król, więc słusznie najdłużej panuje. Ale siostry za nic nie chciały się na to zgodzić. Między sobą mówiły, że zima jest zła i wcale jej nie kochały. Szczególnie jesień rozpaczała zawsze, kiedy nadchodził czas panowania starszej siostry zimy. Bo ledwo jesień przybrała drzewa w purpurowe i złote szaty, naraz dowiadywała się, że tylko patrzeć, jak siostra jej zima zejdzie na ziemię. Wtedy rozrzutna królewna wpadała w rozpacz. Bała się, że lada dzień zjawi się siostra i śniegiem przysypie złote i purpurowe tkaniny, które jesień porozwieszała na drzewach. Więc oszalała z trwogi, poczynała jesień ściągać swoje skarby i prędko pakować je do kufrów. Opamiętywała się dopiero wtedy, kiedy drzewa stały już nagie, czarne i drżące z zimna. Wówczas taki żal nad nimi ogarniał jesień, że rozpływała się we łzach. Targała swoje długie, rudozłote włosy, zawodziła i jęczała strasznie po polach i lasach. Słyszycie, jak wiatr wyje? Mówili ludzie. Nie wiedzieli, że to jesień tak płacze i zawodzi. Kiedy wreszcie królewna zima schodziła na ziemię, cała błyszcząca od brylantów i w brylantowej koronie na długich czarnych włosach, zastawała ziemię rozmokłą od łez swojej siostry i drżącą z zimna.
Niemądra strasznie jest ta moja siostra, mówiła zima. Niby to bardzo kocha każde drzewo i każdego ptaszka, a zostawia drzewa gołe i ani jednego ziarenka w polu dla ptaków. Wszystko pochowa ze strachu przede mną. A przecież gdybym ja nie przyszła, zmarzłyby i drzewa, i ziarnka w ziemi. I zima, chodząc cicho po polach, sadach i lasach, otulała wszystko miękką, białą pierzynką śniegu. A może naprawdę nie była taka zła, jak mówiły jej siostry, bo nie zapominała o najmniejszym ziarenku w ziemi, o najmniejszym krzaczku, własnymi rękoma otulała je do snu. Śpijcie spokojnie, mówiła. Obudzicie się, jak siostra moja, wiosna, do was przyjdzie, bo moje siostry chciałyby, żeby drzewa i trawy i zboża kwitły ciągle i bez ustanku rodziły owoce, mówiła dalej zima z goryczą. Ale tylko ja wiem i mój ojciec, że wszystko na świecie musi odpoczywać, żeby potem znów kwitnąć i rodzić. I cały świat pogrążał się we śnie i ciszy. A żeby rzeki i strumienie swym gwarem i szmerem nie mąciły tej ciszy, zima zakuwała je w lodowe pokrowce. Nagadacie się dość, jak wiosna przyjdzie, mówiła. Nic przecie nie robicie, tylko gadacie przez cały rok. I strumienie milkły, rzeki leżały nieruchome. I jeża, niedźwiedzia i inne zwierzęta zapędzała zima do nor. Czego mi się tu włóczycie? Gniewała się, żeby mi tu cicho było. I robiło się coraz ciszej na ziemi. Ptaki nawet obawiały się świergotać i kuliły się na gałęziach. Zresztą niewiele ich zostało. Jesień wygnała je daleko ze strachu przed zimą. Wiosna tymczasem raz po raz otwierała okno w pałacu ojca swego i spoglądała na ziemię. A gdzie padło spojrzenie jej fiołkowych oczu, tam zaraz na śniegu zakwitały fiołki, a na górach fioletowe krokusy. Nawet jaskółki, myśląc, że wiosna schodzi na ziemię, przylatywały z ciepłych krain. Ale na ziemi ciągle jeszcze panowała zima. Przysypywała więc bez litości rozkwitłe fiołki i krokusy śniegiem i odmrażała łapki jaskółkom. Wiosna tymczasem u kolan swego ojca zanosiła się od płaczu. Ta zła, nielitościwa zima zamroziła mi fiołki i jaskółki, łkała. Po coś wyglądała oknem, kiedy jeszcze nie pora na ciebie, strofował ją król. To nie zima zła, tylko ty niemądra jesteś. Ale mówiąc tak, gładził płaczącą wiosnę po złotych włosach, bo mu jej żal było i choć tego nigdy nie mówił, kochał ją najwięcej ze wszystkich córek. A zima pod koniec swego panowania bywała czasem naprawdę sroga. Może bolała ją niewdzięczność ludzi, roślin i zwierząt, bo pod koniec panowania zimy jedna tęsknota, jedna myśl przenikała wszystkie stworzenia. Kiedy już wiosna przyjdzie?
Nawet drobniutkie ziarnka, głęboko ukryte w ziemi, wzdychały do wiosny. Zima musiała słyszeć te westchnienia i tym sroższą się stawała. Aż stary król słońce wysyłał gońca bociana, aby zima wracała do ojcowskiego pałacu, bo siostra jej, wiosna, schodzi na ziemię. Pani Nawrocka umilkła i uśmiechając się wskazała Zosi palcem Ewusie. Przytulona do piersi matki, Ewusia spała, ściskając medalionik w pulchnej rączce. Ułożywszy ją wygodnie, pani Nawrocka opowiadała dalej. I ledwie zima, wyniosła i po królewsku wspaniała, opuszczała ziemię, schodziła wiosna. Przychodziła zawsze bosa i ledwie odziana w cieniutką jak ze mgły suknię. Wianek fiołków był jej koroną, a złote włosy płaszczem. Była piękna, jak tylko wiosna piękna być może. Wtedy dreszcz radości wstrząsał ziemią. Wiosna idzie, wiosna idzie! Małe kiełki wysadzały z ziemi zielone główki i rozglądały się ciekawie po świecie. Rzeki i strumienie rozrywały lodowe okowy i gwarem, szumem, śmiechem wynagradzały sobie długie milczenie. A wiosna, szczęśliwa i uśmiechnięta, szła po wilgotnej, zoranej ziemi, grzejąc w dłoniach zziębnięte ptaszyny i śmiechem samym budząc radość i życie wokoło. Wiosna, wiosna, wiosna! Śpiewał i cieszył się cały świat. A cóż oni mnie tak kochają? Dziwiła się wiosna. Nie wiedziała, że kochają ją za to tylko, że jest. I stroiła się co dzień w nowe wieńce i tańczyła po łąkach i gajach śpiewając, bo nic innego wiosna robić nie umiała. A z nią razem cała ziemia stroiła się w kwiaty, weseliła się i śpiewała. Ogrody, gaje i pola aż trzęsły się od śpiewu słowików, wilk i skowronków. Zresztą każdy ptaszek chciał śpiewać razem z wiosną, czy umiał, czy nie umiał. Nawet żaby w błocie rechotały chórem. Zapewne też wyobrażały sobie, że śpiewają. Ludzie wychodzili w pole orać, lecz raz po raz ustawali w pracy i spoglądali w niebo, słuchając śpiewu skowronków. I nie wiadomo, jakby to było dalej na tym rozbawionym i rozśpiewanym świecie, gdyby pewnego dnia nie zjawiała się na ziemi królewna Lato. Przychodziła pogodna, zdrowa, krzepka jak młoda wieśniaczka, w samodziałowej krasnej spódnicy, w zgrzebnej koszuli. Bardzo jej było do twarzy w czerwonych koralach kaliny na opalonej szyi, w koronie płowych warkoczy z sierpem w dłoni. Widząc, że siostra jej wiosna dalej tańczy białymi nóżkami po murawie i śpiewa, królewna Lato obejmowała ją łagodnie w pół. Idź już, siostrzyczko, do domu, mówiła. Czas pracy już nadszedł, a praca nie dla twoich białych rączek. Wracaj, wiosno, do ojca króla. Już ja tu za ciebie wszystko zrobię.
Wiosna całowała siostrę w malinowe usta i odchodziła. Odchodziła żegnana z miłością i wdzięcznością przez wszystkie stworzenia i zmęczona bardzo, choć nic nie robiła. Szczęśliwa, że teraz będzie spać, spać bardzo długo. A na ziemi królewna lato zabierała się do pracy. Zabrzęczały sierpy, zadzwoniły kosy, teraz z latem pracowała cała ziemia. Ptaki wysiadywały jaja i karmiły pisklęta. Mrówki budowały mrowiska, pszczoły znosiły miód do uli. Drzewa porzucały kwietne wieńce, w które je ustroiła wiosna, i spoważniały, rodziły teraz owoce. A kiedy już ostatni snop zboża zwieziono z pola, wtedy ocierała królewna lato ogorzałe czoło z potu i pogodna, szczęśliwa ze spełnionego obowiązku odchodziła do ojca króla. Na ziemię schodziła jesień. Z tą swoją czwartą córką najwięcej kłopotu miał stary król słońce. Zima jest mądra, wiosna piękna i słodka, lato dobra i pracowita, ale jesień jest szalona, mówił stary król. I miał trochę racji. Jesień była nie mniej wesoła od wiosny, tylko nie miała tej beztroski co wiosna. Jesień wiedziała, że niedługo będzie tej wesołości, że przyjdzie siostra zima i zniszczy wszystko, co jesień z taką miłością tworzy. Dlatego nie mogła śpiewać i cieszyć się tak jak wiosna. W każdej jej wesołości były łzy. Rano promienna i radosna, wieczorem łkała już gdzieś w mokrej trawie. Oprócz tego rozrzutna była i nienasycona. Drzewa już uginały się pod ciężarem owoców, winne grona aż zwisały ku ziemi. Jesieni jeszcze tego było mało. Kąpała się w soku winogron, tarzała po jabłkach i gruszkach. Wszystkiego jej było mało. Jak co roku ubierała świat w purpurę i złoto, ale była smutna i tęskniła nie wiadomo za czym. I jak zwykle za późno spostrzegła, że zima tuż, tuż za drzwiami. Wtedy ogarniała ją rozpacz i żal. Prędko, prędko ściągała wszystkie swe bogactwa i pakowała do kufrów. Wypędzała roje ptaków do ciepłych krain, żeby ich zima nie zmroziła. A potem, widząc nagie i puste pola, gołe drzewa, padała na ziemię, zalewając ją łzami i napełniała swym rozpaczliwym lamentem. I zima znowu zastawała ziemię mokrą od łez swojej siostry, a drzewa gołe, drżące z zimna i z żalu. I znowu otulała ziemię puszystą pierzynką śniegu. Ale nie witano jej z radością, jak witano jej siostry. Cały świat kulił się i chował przed zimą. A zima zbyt dumna była na to, aby się skarżyć. W ciche, gwiaździste noce, kiedy wszystko spało pod śniegiem, zima w swej ciężkiej, srebrem tkanej sukni, w koronie z brylantów na długich czarnych włosach, pochylała się nad każdą roślinką i otulała ją troskliwie do snu. Bo i ona kochała ziemię, ale o tym wiedział tylko jej ojciec, król słońce.
Pani Nawrocka umilkła. Dzieci też przez chwilkę siedziały cicho. W pokoju robiło się już szaro zupełnie. Bielały tylko okna i połyskiwały srebrne i złote cacka na choince. Jaka śliczna bajka, westchnęła Zosia. Bardzo ładna, przyświadczył Władek. I dużo w niej prawdy, choć to bajka. Tylko Romek milczał. Zdawało mu się, że tam, za oknami, wśród czarnych pni drzew, widzi długi, srebrny welon królewny zimy i jej bladą, smutną twarz pochylającą się nad ziemią. Pani Nawrocka wstała ostrożnie, żeby nie obudzić Ewusi, i zaniosła ją do sypialnego pokoju, do łóżeczka. W tej chwili w korytarzu dały się słyszeć sprężyste męskie kroki. Tatuś idzie! Krzyknął Romek i wybiegł na korytarz. Tatuś zdejmował właśnie wielkie futro, otrzepując resztki śniegu z kołnierza, bo dopiero co wrócił ze stacji, dokąd był odwiózł pana Jaworskiego. Uuu, jakie tatuś ma zimne wąsy! Śmiał się Romek, całując ojca, a potem swoim zwyczajem zawinął się w futro wiszące już na wieszaku. Z głębi futra wyglądała tylko jego okrągła, ciemna głowa i śmiejące się oczy. Ale tu za to ciepło, cieplutko jak w łóżku. Tatusiu, kiedy ja dostanę takie duże futro? Jak urośniesz. No ale wyłaź już stamtąd, bo mi oberwiesz wieszak. I ojciec pociągnął go lekko za koniec różowego ucha sterczącego z ciemnego futra. A potem obaj, objąwszy się w pół, weszli do gabinetu. Cóż wy tu robicie po ciemku? Pytał pan Nawrocki, bo Władek i Zosia jeszcze siedzieli na otomanie. Ciocia opowiadała nam właśnie śliczną bajkę, odrzekła Zosia. Teraz poszła położyć Ewusię, bo usnęła. A teraz tatuś musi opowiedzieć. Koniecznie, koniecznie. I Romek ciągnął ojca gwałtem do otomany. Kiedy ja nie umiem bajek, tylko same prawdy, bronił się ze śmiechem pan Nawrocki. No to powie nam tatuś prawdę. Prawda jest jeszcze piękniejsza niż bajka. Romek lokował się już z nogami na otomanie. To może kiedy indziej, wykręcał się tatuś jak uczeń, który nie umie lekcji. Naprawdę, w drodze na stację wiatr mi wszystkie prawdy jakoś wywiał z głowy. Może innym razem wam opowiem. Ale kiedy? Nalegały dzieci. Może na Trzy Króle? Pan Nawrocki szukał możliwie odległego terminu. Niech już będzie na Trzy Króle, ustąpił wspaniałomyślnie Romek. Ale co my będziemy teraz robili? W stołowym pokoju rozległ się właśnie szczęk wiszącej lampy, którą zapalała Kasia. Smuga światła wpadła do gabinetu. Wiecie co? Będziemy jedli orzechy i grali w cetno i licho, zaproponował pan Nawrocki, rad, że mu się udało wykręcić od opowiadania. Pysznie, wybornie, chodźmy do stołowego, ucieszyły się dzieci.